Witam was ze Steal a Brainrot. <clears throat> Dzisiaj mamy jakby ten. Mam dużo prywatów. Jeszcze mi wcześniej pożyczył Sigma Gier do indeksu. Co dzisiaj na evencie, to będzie jakby Szalony Villa Grande, albo już wam youtuberzy niektórzy pewnie mówili. Co do trade'u, to piszcie w komentarzach. Oczywiście na moim prywacie, bo na waszym to nigdy, bo już zdarzyła się jedna pięć osób, które chciały mnie oskamować. I już mnie na pod hotspota oskamowali. I to dzięki wam, brawo. Ale do rzeczy, to nie, to nie wszyscy skamują. Eee, teraz dołączamy na jakiegoś ukraińskiego prywata. Oczywiście w celu okradnięcia. Czy coś w ogóle mają? Czułowini, takonini? Nie. Nie chcę. Ale słabe te brainroty. Dobra, idę sobie na jakiegoś publika. Bo dawno nie byłem na publiku już. <coughs> Już dawno nie byłem na publiku. Nie wiem, skąd mam ten kaszel, może dlatego, że ja, bo wcześniej jadłem też loda wojanka. Się wody nie ochlałem i dlatego. Dobra. Ale pod... Mythic Lucky Block. Dobrze! Nie! To ja miałem zabrać, nie ty.
Lucky Block.
Nie. Prawie zamknęła, prawie zamknęła, prawie zamknęła. Daj mi to, daj mi to, daj pro... Nie, daj mi to, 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 daj mu. Grzeczny czajniczek, grzeczni, grzeczny.
Lucky Block.
Michalina, grzeczna bądź. Grzeczna bądź. Nie bij mnie. Kurde, że ma tego slapa.
Lucky Block.
Kurde. Czy się uda w ogóle? Jak ja lubię się kiwać na kompie. Gdzie? No to już jest przegięcie.
Lucky Block.
Chyba event. No nie. Jeszcze w ten sam event mają mnie okraść.
Lucky Block.
No jak coś, to live'a nie będę nagrywał. Mm, na o, tylko odcinek nagram. Na evencie.
Lucky Block.
No, dziękuję ci, Justyna, że mnie zasubskrybowałaś. trzy trzy pięć, oczywiście.
Jak macie jakiś brainrot, to też zbieram sobie na gold bazę, które mi zostało jeszcze.
Lucky Block.
Jak ktoś chce dać brainroty, to z chęcią przyjmę. Jest. Jeny. Dlaczego mityka? Dobra, nie, tak się nie będziemy bawić.
Dracodu Cotulu de la Peladustu.
Się spełno? No nie. Kurde, wyszedł. Też mam tak właściwie telefon, bo ja nagrywam na telefonie ogólnie. I ten. I jakby to powiedzieć... E, e, jakby to ten, że tak mam telefon e, wyczyszczony, że ja mogę teraz nagrać na przykład film na dwadzieścia minut, ale mi się nie chce. O, czeń, truba. Stróż, ale czy ja... Ja go potrzebuję do refilmu, więc go biorę. Go potrzebuję. Ile masz czasu, babeczko? trzydzieści sekund. Dobra, jednak go nie biorę. Wali mnie ten stróż. Ale nieważne. Czy jest może gdzieś pułapka? Jest. Czy to nie wszystko? Kupię sobie jeszcze jedną dla beki. No i mamy.
Lucky Block.
No ty! Yeah. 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 Ej, jakby ktoś chciał, chciał mi dodać, to ma, proszę o moje profilowe. Możecie sobie dodać. Zapraszam jutro o tej godzinie. Znaczy dzisiaj. Będzie, będę filmik nagrywał. To są moje też prywaty. Na tym możecie robić trade ze mną. Yy, właśnie dołączyłem na prywata youtubera takiego. Nie wiem, czy znacie takiego kakao. Dał mi też yy, jakiegoś... Nie, tego podhospota mi dał, ale mi go właśnie jeden widz, jakby to powiedzieć, nie oskamował. Ale na szczęście dobrze, że to nie był Los Bros, bo jakby to był Los Bros, to ja bym się popłakał. Ale dobrze, że tak się nie stało. O proszę, jakie sekreciki.
Nowy widzę. Ale czy mam jakiś gold tutaj? Czy jest jakiś gold taki? Secret? Chyba nie ma. Mm. Co napisałeś? Pokaż nawet na twoim psy, jak masz brainroty na multi. Dobra, ostatni raz się pytam, kto by chciał trade The Lost Bros? Niech pisze w komentarzu. Jest, jak jesteście nowi, to zostawcie suba też, bo mi się to przyda. Mam zamiar wbić dziesięć tysięcy, zobaczymy, czy wam się to uda. Ja mam tyle prywat... Oczywiście, że to zrobię. I co się ogólnie, ogólnie będzie. Nie wiedziałem, że mam w ogóle prywatny serwer. To jest taka podróba bambiczka, wiecie. Chyba, że nie znacie to. Uuu, nowy... Ten. Procenty się pozmieniały. Że w ogóle wcześniej był admin. Mówił, że będzie coś, coś... Mówił o czymś, ale nie było eventu ogólnie. Tylko raz coś powiedział i wyszedł. Jakby już nic nie robił. Jednak właśnie. A, i propos tego, jak macie La Grande, La Grande i pod hotspot, to z chęcią przyjmę. Bo właśnie straciłem pod hotspot. Przez taką głupotę.
Jak coś to ile mam lat, to nie powiem. A nie jak się nazywam, bo za mało subów jest. Yy, to tyle, widzimy się za godzinę na evencie.